You are what I waited for. Oh, you make me touch the sky when I'm down. 'Cause when I'm with you, I'm fine. When you go, I'm sad. I like my life with you. Oh, 'cause you're one love, one love. And I say lies, you are my heart, my heart. You make me feel alive, I feel crazy. You make me smile, smile. I can't lie, one love, one love. And I say lies, I feel crazy. I feel crazy. You are what I waited for. Oh, you make me touch the sky.
So we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I
'Cause when I'm with you, I'm fine. When you go, I'm sad. I like my life with you. 'Cause you one love, one love, and I say lies, you the one my heart, my heart. You make me feel alive, I feel crazy. You make me smile, smile, and I can't fly, fly. One love, one love, and I say lies, I feel crazy.
Witam was, widzowie, na moim kolejnym live'ie, który był ostatnio chyba dwa miesiące temu lub nawet dłużej. Na początku zostawcie suba, lajka, dzwonka z opcją wszystko, by być na bieżąco z takim bądź, bądź innymi live'ami, odcinkami. Odcinki teraz będą codziennie, ponieważ jest update, będzie dużo rzeczy do nagrywania, więc będzie spoko. Zaczynamy, panowie i panie, jeżeli jakaś jest. Lecimy. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest. Trzeba to zmienić. Mój nick z Roblox macie jeszcze. Jakby ktoś chciał wysyłać do mnie jakieś prezenty, gifty, można do mnie wysyłać, proszę bardzo, macie okazję. Tu jeszcze sobie zmienię ten cel. Ile my tam mamy? Ile my tam mamy? pięć, trzy, trzysta. pięć trzydzieści, sorry. Gdzie jest czat? Dobra, tu jest. Lecimy. Nowy Halloweenowy event. Z czym to się wiąże? Wiąże się to z tym, że mamy Halloweenowy event, którego, który był ostatnio rok temu. No, mamy znowu te same coiny. Ale dzisiaj spróbujemy się dowiedzieć, jak zrobić Huge Ghost. Zobaczymy? I chcę się dowiedzieć. Tak wam pokazywałem, a jeszcze tego nie będziecie oglądać odcinka, bo nagrałem dzisiaj odcinek, będziecie go widzieć jutro, po live'ie, jakby tak powiedzieć. Zobaczcie. Jest taki huge pet, którego nie da się zdobyć. No. Dali.
O. Nie wiadomo, jak go można zdobyć. O, to jest pytanie. Ile jest huge wampirów? osiem exist. Czy go zdobędę? Zobaczymy. Czy uda nam się? Czy uda mi się? Tak. Chyba. Eee, nowe pety zdobyłem. W sensie kupiłem z, me z merchantu. Kupujcie. Shiny to w ogóle będzie lepszy od tego. Czyli to jest mój najlepszy pet. Najlepszy w grze. Teraz pewnie to będzie najlepsze w grze. Shiny Dark Matter. Więc zobaczymy sobie. Będziemy dzisiaj robić jeszcze hoverboarda. Będzie grubo. Zobaczymy. Niech wejdzie na Halloween event. Witamy. Będę musiał sobie na nockę wyfarmić trochę coinów, ale to potem będę po live'ie se farmił. A teraz będziemy to wydawać też na live'ie troszeczkę, bo trzeba by było coś troszeczkę wydać. Może ten Huge Vampire poleci. Rare, epiki, legendarki, mythicale, wszystkie zostawiam. Tu jest też wszystko. I teraz tak. Boosty mam odpalone. Jedyne co muszę zrobić to odpalić dźwięk. Odpalić dźwięk pięknie w grze. Znaczy wyłączyć piosenkę z peta, bo ona jest mi w, w ogóle niepotrzebna, nie polecam wam tego. Ej, jesteś geniuszem! Idę to sprawdzić. Idę to sprawdzić, czy to jest na hardkorze. Ej, czekaj, ja idę to sprawdzić, poczekajcie, patrzcie na to. Zobaczcie, tutaj są takie huge, zobaczymy, czy tam coś jest zmienionego. Bo jak jest, to musi gdzieś być. No i co? I tak sam sprawdzę, bo chcę zobaczyć sam. Na moje oczy. O, na razie się zatrzymało wczytywanie. O, jest. Nie ma. To dobrze, od razu sobie zrobimy hoverboarda w sumie. Może będzie part dwa. A to było bez sensu. Nie no, nie będzie part dwa. Nie będzie part dwa. Sam nawet sprawdzę. Dobra. I czy jest part dwa? Muszę mi pokazać. Piszę part jeden? Nie piszę part jeden. Po prostu wrócili event. Jest, są hardkorowe coiny. Nie wiem, czemu mam tyle tysięcy, nawet tutaj nie byłem, naprawdę. Nie było mnie tu. Ale sprawdzę. Idę sam nawet sprawdzić. Za zero diamentów. Uhuhu, jak taniutko. Dobra, poka mi to. Oczywiście nie ma. Hmm. O, to jest pytanie. Dobra, zrobimy sobie to. Ale żebym to mógł sobie zrobić.
O, żeby było słychać peta. Też troszeczkę. I piosenkę. Zaraz odpalę piosenkę. O, dobra. Nie wiem, czy będziecie to słyszeć, ale... Dobra. Nie wiem, czy to dobrze słyszycie, ale Open dwadzieścia pięć Pumpkin Eggów. Czyli tych. Za... Ile? dwadzieścia pięć. Dobra, nie, nie, musimy nafarmić. Pójdziemy se tu. Bo tu myślę, że będzie idealne. Dobra, to będzie idealnie chyba. Tak, chyba. Nie wiem. Aha, ja nie mam hardcore petów, to sobie tego nie rozwalę. Dobra. E, nie tu. Muszę sobie zmienić bank. No tu już nawet mu mam. Nie muszę wpisywać. Sobie wyciągnę. I sobie, jak to wyciągnę, to od razu mi się rozwali chest. To źle. Wywalone. Kto by na to patrzył w ogóle? Już oni robią tak szybko te questy. Ja zaraz to zrobię. Szybciutko, chyba. Bo jeżeli będzie pumpkiny, trzeba będzie rozwalać, o Boż. Dobra, bierzemy to po prostu, tak się rozwali, to trudno. Wywalone, co się stanie, to się stanie. No, tak mówiłem. Weźmiemy sobie jeszcze jednego. Bo... No wypadek. Dzięki. Idziemy zrobić pierwszego questa. Który jest teraz łatwy. Ładne mam grono, ne? Ładne grono. Dobra. Lecimy. Jaka ze skrzynki dostaję więcej. Ło! Jakie łatwe. O, jaki fajny dźwięk był. No, dawaj. No już. Szybko poszło. Dobra. Jedziemy. Zobaczymy, co tu mamy dalej. Dobra, łatwiutkie.
I sekrety. Dobra. Jedziemy! Chyba łatwe. Zależy, mamy coinów. No dobra, mało mamy coinów, ale zrobimy sobie tego questa. Dobra. O, no właśnie, widzicie. Tak nie będzie to takie łatwe, jak myślałem. No to będzie więcej grindowania, grindowania. O mój Boże. To jest trzeci? To jest trzeci. Tak? Trzeci. Dobra, trzeba iść farmić. Idziemy farmić. Dobra, będziemy farmić teraz tutaj. Zrobię sobie live'a do, do dwudziestej czterdzieści pięć, bo mało jest osób, a po drugie też chcę sobie troszeczkę pogrindować na następny odcinek, bo nie, nawet nie wiecie, jaki będzie. Będzie kozacki. W poniedziałek. trzy biliony i będzie git. Jeszcze jedna skrzynka i możemy iść. Dawaj. Dobra. Dziękuję bardzo. Idziemy na Halloween event. I zrobimy to. Dobra, lecimy, zobaczymy, co może jeszcze wydropi nam coś dobrego. Nie no, żartuję, na pewno nie huge. Dawaj, dawaj, dawaj. Chwila, muszę zminimalizować grę. Dobra. Muszę coś pozmieniać, to sobie wyłączę to, jak będę mógł. Muszę tylko sobie coś zmienić. Dobra, co, co zmieniłem coś, poczekajcie.
Dobra. Jest git. Jest Ghoul Horse. Zrobiłem quest. O mój Boże, dziesięć pumpkinów. A co to po prostu, po prostu zrobię poza live'em, bo mi się tego nie będzie, nie chce mi się robić. Naprawdę. Nie chce mi się robić tych questów. Ja sobie zrobię to poza live'em. O dwudziestej czterdzieści pięć po prostu sobie skończę. Żebym sobie mógł przytryhardować. Lekko. Dobra. No, muszę sprawdzić. Nie ma. Może będzie jakiś part dwa? Nie wiadomo. Bo wiecie co? Mam lepszy pomysł. Bo nie. To jest zły pomysł. Nie, chciałem coś zrobić, ale jednak tego nie zrobię. Nie rozumiem, jaki ból. Dobra, to mam wszystko wymaksowane tak w pierwszym Halloweenowym evencie w Pet Simulator X. Wszystko sobie wymaksowałem w pierwszy. Albo i nie? Tak, wszystko. Ale fajnie, że takie eventy wracają, bo długo na to czekałem. <laughs> Rok temu się z tym eventem żegnaliśmy. A jednak powrócił jeszcze na rok. To jest ostatni chyba event, tak, to jest ostatni event w Halloween evencie w Pet Simulator X. Ostatni Halloween event w Pet Simulator X, to jest ostatni. Ostatni! Więcej nie będzie. Przed świętami mogą wypuścić Happy Pet Game, taką mogę dostać, dostałem informację. Wypuszczą przed Happy Pet Game'em, znaczy prze, przed Christmas Eventem mogą wypuścić Happy Pet Game. Albo wy święta, więc zobaczymy. Dobra. No ładnie jest, będę musiał sobie przetryhardować po niego. Będę musiał sobie pozbierać pieniądze i to bardzo. Bo zobaczymy w ogóle jeszcze raz tą Trading Plaza, czy tam już dodany został gift ten nowy? Zobaczmy. Hmm. Nie idziemy. O, widzicie? Będzie dało go się chyba wydropić. Ale nie wiem. Może? Nie ma. No, nie ma takiego. A jajka też nie ma. Zobaczcie. Oj, nie ma. Bo to na pewno nie będzie ten gift. Nie. Nie ma, nie ma tu żadnego nowego gifta. Nie ma chyba co tutaj siedzieć na tej trading plazie, naprawdę. Nie ma co. Ile? Tak se. Dobra, nie ma co, nie ma co. Ten chłop coś ode mnie chce. Już widać nawet. Podchodzi do mnie.
Dobra. Ehm, skończymy sobie tego live'a, bo jednak jest troszeczkę nudny. Ale będą odcinki, będę trochę tryhardował przez te parę godzin do następnego odcinka, czyli za dwa dni dopiero będzie, bo już nagrałem na jutro, więc będzie git. Był taki szybki, ale troszeczkę się dowiedzieliśmy chyba. Zobaczymy, coś z tego wyjdzie. Jak coś będziecie mieć inf- informacje na odcinki jeszcze z, z, z Pet Simulator X na wypadek, jakby co. Więc y, zobaczymy. Zobaczymy, y, czy coś będzie jednak, w sensie, czy będzie... Jak gram? Nie rozumiem. Przecież Roblox działa. Jeszcze się napiję. Jak nie możesz? Przecież można. Telefon czy nie? Telefon czy komputer? No. Komput... Kompu... No, telefon to już w ogóle... No to na telefonie to tak. Tam jest już trudniej chyba. Ale nie wiem, jak to naprawić. Na, na, na P C cię działa, jak widzisz. Mam nadzieję, że taki krótki live'ik się spodobał. Jutro odcinek zobaczycie na kanale o osiemnastej z tego eventu, jak wygląda, co zrobiłem. A w poniedziałek zobaczycie pewnie coś innego, nie będę wam zdradzał, bo nawet jeszcze sam nawet nie wiem, co się stanie. Nazbieram sobie tyle coinów. Um, na następnym odcinku pewnie w poniedziałek wam pokażę taktykę, więc jak coś. Więc yy, fajnie było. Spokojnie, nadrobisz sobie. Więc yy, chcę wam powiedzieć, że bardzo dziękuję za oglądanie. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podobało, podobało. Zostawcie suba, lajka, dzwonka z opcją wszystko, by być na bieżąco z takimi bądź innymi odcinkami. Trzymajcie się, do zobaczenia. No i siemano!
Like a movie, everybody's watching, all eyes on me. Easy to see if I'm winning or losing when all eyes on.